Płocki Związek Hodowców Gołębi Rasowych i Drobiu Ozdobnego oficjalnie otrzymał własny sztandar. Jego ufundowanie było możliwe dzięki wsparciu członków związku, Zarządu Powiatu Płockiego oraz gminy Bielsk. Podczas uroczystej ceremonii fundatorzy wbili w drzewiec pamiątkowe złote i srebrne gwoździe. Jak podkreślają władze stowarzyszenia, to ważny moment w historii i działalności organizacji.
Jesteśmy dumni, że udało nam się pozyskać środki i doprowadzić do zrobienia tego sztandaru. Sztandar jest to duma całego związku, tak? No, to jest coś, co reprezentuje cały związek.
Tego dnia odbyła się również msza święta z poświęceniem nowego sztandaru oraz wystawa ptactwa. W trakcie uroczystości dziękowano wszystkim osobom i instytucjom, które przyczyniły się do nadania sztandaru, a zasłużonym wręczono pamiątkowe medale. To był weekend pełen dobrej zabawy i integracji podczas tegorocznych Dni Radzanowa. W tym roku wydarzenie obfitowało w liczne atrakcje, między innymi występy artystyczne, konkurs kulinarny kół gospodyń, sołtysiada, a także coś dla całych rodzin, od stoisk lokalnych stowarzyszeń i wesołe miasteczko, poloty widokowe śmigłowcem.
Coś fantastycznego, razem wspólnie udało nam się zintegrować, bawiliśmy się wyśmienicie.
Fajnie, słuchajcie, fajnie jest elegancko, jesteście rozgrzani. Ja tylko przypominam, że wieczór będzie dzisiaj długi.
Czekamy na Państwa na kolejny rok, widzimy się na kolejnej edycji.
Dla niektórych może i do rana. To dzisiaj płynie, halo!
Podczas imprezy nie mogło zabraknąć gwiazd. Na scenie pojawili się Mateusz Mijał, Bajera oraz Mezo.
Sympatycznie na końcu zakoń- zakończyliśmy tutaj tańcem na bis z panią dyrektor. Były dziewczyny na scenie tutaj, które się najlepiej bawiły podczas koncertu, także myślę, że udany występ.
Wydarzenie było idealną okazją do spotkań, wspólnej zabawy, ale i pielęgnowania tradycji. Tegoroczne dożynki w Starej Białej przyciągnęły mieszkańców z całej gminy. Tradycyjnie rozpoczęły się mszą świętą, podczas której poświęcono dożynkowy wieniec, a także przekazano dary ziemi. Po mszy korowód przeszedł na teren szkółek, gdzie oficjalnie otwarto dożynki i podziękowano rolnikom za ich ciężką pracę. Proboszczowie poświęcili dożynkowe chleby, którymi dzielili się mieszkańcy, oraz zboże, które każdy mógł zabrać ze sobą.
Nie wyobrażam sobie, żeby po prostu nie organizować takiej imprezy pod, pod nazwą Dożynki, żeby po prostu no, tutaj, że tak powiem, podziękować rolnikom za ich, za ich pracę.
Dożynki w Starej Białej to także dobra zabawa. Przed publicznością zaprezentowali się Gminna Orkiestra Dęta, Wilczki z Bractwa Harcerskiej Bandery oraz grupy taneczne Tulip. Zwieńczeniem części muzycznej był koncert zespołu folkowego Dikanda. Dla najmłodszych przygotowano między innymi dmuchańce, a w strefie ORLEN Energia Jutra można było brać udział w konkursach i doświadczeniach naukowych. Nie zabrakło też stoisk gastronomicznych, w tym kół gospodyń wiejskich. Dzień wcześniej odbył się także seans filmowy w plenerze.
W Płocku odbyła się trzynasta edycja Vistula Folk Festival, podczas której miasto żyło muzyką, tańcem i kolorowym folklorem z różnych stron świata. Na scenach wystąpiły zespoły z Japonii, Indonezji, Słowacji, Argentyny i Polski, prezentując niezwykłą różnorodność kultur.
To rzeczywiście wyjątkowa, jubileuszowa trzynasta edycja Vistula Folk Festival. Na nasze zaproszenie do Płocka, stołecznego, książęcego, dumnego miasta, przyjechali goście z całego świata.
Widzowie podziwiali widowiskowe koncerty na Starym Rynku, w Parku Północnym i w Amfiteatrze. W programie znalazły się również konkursy, w tym premierowe Grand Prix zespołów regionalnych oraz Vistula Folk Voice. Jak co roku festiwal to żywa tradycja, ale też radość wspólnego świętowania i spotkania kultur.